Ja zawsze, kiedy mówię o strachu i o regulowaniu strachu, czy o jakiejkolwiek innej emocji, zawsze podpowiadam, że y, mamy taką wskazówkę trzy R. trzy R, ta wskazówka pochodzi z książki Self-Reg, z takiej teorii Self-Reg, to jest książka wydana w Polsce przez wydawnictwo Mamania, możecie sobie jej poszukać. I Self-Reg jest taką teorią opowiadającą o tym, jak powinniśmy reagować, przeżywając emocje. I te trzy R to są takie trzy praktyki, o których chcę Wam teraz powiedzieć. <sighs> Oddech. Po pierwsze R to rozpoznanie. Żeby regulować emocje, musimy rozpoznać, z jakimi emocjami mamy do czynienia i stąd tych kilka wskazówek na początku o tym, czym jest strach, kiedy możemy go czuć i jak może reagować nasze ciało. Dwa, to regulacja, czyli zrobienie czegoś, żeby się lepiej czuć, przeżywając daną emocję. I od razu powiem, że mamy taką tendencję, że jak na przykład nasze dziecko się boi, sama jestem mamą i sama wiem, że czasami odpala mi się ta tendencja do zachowań. Kiedy widzimy strach naszego dziecka, to mamy ochotę krzyknąć: uspokój się, nie bój się, masz być dzielny, masz być dzielna. Takie okrzyki nie pomagają nam w regulowaniu emocji. To są schemaciki, takie tendencje zachowań, które wynieśliśmy z domu. Tak zachowywali się pewnie nasi rodzice, dziadkowie, nasi nauczyciele. Nikt się nie uspokoi na hasło uspokój się. Kiedy widzimy, że ktoś jest w emocjach, w strachu czy jakiejkolwiek innej emocji, to co możemy zrobić względem tej osoby, to zapytać, czego potrzebujesz, żeby się uspokoić, albo czego potrzebujesz, żeby czuć więcej spokoju. I ja wiem, że na początku, jak zadajemy te pytanie dziecku czy komukolwiek, bo tak samo jest, kiedy zadaję te pytanie osobom dorosłym, to, to na początku nie wiem, nie znam odpowiedzi na te pytanie, ale im częściej będziemy sobie te pytanie zadawać, tym, tym częściej i tym łatwiej znajdziemy odpowiedź na to, czego potrzebujemy, żeby się uspokoić. Więc mamy rozpoznanie, mamy regulację i mamy trzecią rzecz, o, którą, o której szczególnie zapominamy, a jest tą rzeczą regeneracja. Jeżeli chcemy mądrze zarządzać swoimi emocjami, musimy pamiętać o tym, że ta cała reakcja emocjonalna, te napięcie, te wytężone zmysły, te otwarte oczy, te kołatanie serca, ta chęć ucieczki albo walki, to wszystko spala bardzo dużo energii. My po przeżywaniu emocji musimy sobie dawać czas na regenerację i taki ten pan strach, strach, którego tutaj mam, on też po przeżywaniu strachu musiał odpocząć i my wszyscy musimy odpocząć. I, i choć nie lubimy o tym mówić, to tego po prostu potrzebuje nasze ciało. Ale jeszcze Wam podpowiem kilka sposobów na regulację emocji e, strach, bo myślę, że to jest ważne. Więc po pierwsze nie krzyczymy uspokój się.
Po, po pierwsze, rozpoznajemy, czego się boimy, tak jak mówiłam Wam przed chwilą. Warto to sobie zapisać, warto o tym porozmawiać z kimś bliskim. Po drugie, w strachu bardzo ważne jest to, żeby w ogóle z kimś o tym strachu pogadać, zadzwonić do przyjaciółki, zadzwonić do rodzica, zadzwonić do kumpla, bo im więcej mówimy o tym, czego się boimy, tym częściej nasze napięcie związane z tą emocją spada, ale też możemy uzyskać wsparcie od drugiej osoby i to jest tak naprawdę w regulowaniu emocji bezcenne. To, co jeszcze pomaga na strach, na pewno bardzo pomaga oddech. Zatrzymanie oddechu. Oddychanie i głębokie, i nosem, wypuszczanie powietrza ustami. Takie wydłużanie oddechu, licząc sobie w głowie do trzech albo do czterech. Słuchajcie, oddech jest czymś, co zawsze mamy przy sobie. Oddech jest czymś, co jest tanie, dostępne i powszechne. Oddech jest czymś, co możemy ćwiczyć nawet w szkole, w domu, w pracy i inni tego nie widzą. Oddech zawsze pomaga na strach. Bardzo. I też pomaga ruch. Moi kochani, dużo Wam powiedziałam, że strach to też jest ciało, to jest napięcie, to jest ta, ta mobilizacja do działania. I kiedy czujemy w strachu tak, tak dużo napięcia w ciele, poruszajmy się trochę. Albo pójdźmy na spacer, albo potańczmy do ulubionej muzyki, e, którą sobie puścimy na słuchawce, e, albo pobiegajmy, albo nie wiem, skopmy ogródek, albo po prostu umyjmy okna. Tak, jest dużo działań, jest dużo sposobów na to, żeby trochę, trochę rozpracować te emocje, które się kumulują w mięśniach. I bardzo ważne jest jeszcze to, i to już powoli kończąc, chcę Wam podpowiedzieć, że kiedy myślimy o strachu i kiedy myślimy o regulowaniu tej emocji, musimy też pamiętać o tym, żeby skupiać się na faktach i na tym, na co mamy wpływ. Mamy ten, taką tendencję, że kiedy boimy strach, boi, kiedy boimy się i kiedy czujemy strach, lubimy czarno widzieć. E, lubimy wymyślać bardzo negatywne scenariusze, zakładać, co się wydarzy i że to się wydarzy na pewno. I warto się przy tym zatrzymać, bo bardzo często jest tak, że my dużo w tym strachu sobie wkręcamy, zamieniamy strach na lęk, stworzymy wspomniane negatywne scenariusze i jak to uchwycimy, to będziemy się, to będziemy mogli trochę powstrzymać te, te myślenie, zobaczyć, że wkręcamy sobie coś, co ma jeden procent prawdopodobieństwa i prawdopodobnie się nie wydarzy.
Warto też zauważyć, bojąc się, zauważyć to, na co mamy wpływ, na co nie mamy wpływu. I przychodzi mi na myśl taki przykład, że tak jak dzisiaj um, wiele osób może się bać utraty pracy, czy w ogóle tego, że ich praca się zmieni, to tak jak nie mamy wpływu na to, co zdecyduje nasz szef i co zdecyduje czasami właściciel firmy, w której pracujemy, tak mamy na przykład wpływ na swoje działania. Na to, żeby nawet bojąc się utraty pracy, po prostu wykonywać tą pracę najlepiej jak potrafimy, z sercem i zaangażowaniem. Mamy wpływ na to, że mo- możemy się zawczasu trochę przygotować do zmiany pracy i na przykład przygotować sobie dobre C V, żeby ono po prostu było gdzieś tam w szufladzie czy w folderze w komputerze. Pamiętajmy, że nie ma co się bać tego, na co nie mamy wpływu. Bójmy, bojąc się, skupiajmy uwagę i nasze działanie na co, na co mamy wpływ, bo to też świadczy o naszym mądrym zarządzaniu energią. Kiedy się boimy, warto też sobie zadać pytanie, a czy ja kiedyś poradziłam sobie z podobną sytuacją? Jak ja sobie poradziłam, czy poradziłam z podobną sytuacją? Kiedy się boimy, musimy pamiętać o naszych doświadczeniach, pozytywnych doświadczeniach, o naszych zasobach, naszych możliwościach, o relacjach, które nas otaczają. I warto się tak przyglądać temu, że na przykład strachu nie jesteśmy sami. Mamy wsparcie i różne umiejętności, z których możemy skorzystać. Kiedy się boimy, warto też na przykład zadać sobie pytanie o to, co będę myśleć, czy co będę myślała o tej sytuacji, która się dzieje teraz i której się boję, ale na przykład za rok, za pięć lat, za dziesięć lat. Wtedy okazuje się, że to, czego się boimy dzisiaj, za kilka miesięcy czy za kilka lat może być czymś po prostu nieważnym, czymś malutkim, czymś, do czego po prostu wrócimy i pomyślimy sobie, co to był za stres, co to był za strach. Jest to tylko część pytań, które możemy sobie zadawać strachu. Jest ich cała masa, ale też nie mamy czasu na to, żeby je wszystkie analizować. Ja Wam tylko chciałam o nich powiedzieć dlatego, żebyście przyglądali się swoim myślom w strachu. Te myśli w strachu często galopują, czasami właśnie przybierają e, formę bardzo negatywnych scenariuszy. Musimy się nauczyć tego hamować. I ostatnia rzecz o strachu na dziś. Takie pytanie, które często przychodzi od moich klientów, uczestników warsztatów, to jest pytanie o to, Marta, czy odważni ludzie się nie boją? Czy odważni ludzie po prostu nie czują strachu? Czy odwagą jest to, że nie czujemy strachu? Nie. Chcę Wam powiedzieć, że to ludzkie jest się bać. I nawet najbardziej odważni ludzie bardzo się boją. Jedyne, co ich wyróżnia, to to, że umieją sobie ten strach wyregulować właśnie. Umieją o siebie zadbać w strachu, umieją działać pomimo tego strachu, z tym strachem w kontroli. Po prostu trzymać, mogą trzymać swój strach za rękę i mówić temu strachowi: To ja działam, ja rozumiem, że się boimy, rozumiem, że się boisz, ale to ja działam, ja decyduję i chcę być odważna i chcę być odważny. I pamiętajmy o tym, bo gdy będziemy pamiętać o tym, że nawet odważni ludzie się boją, przestaniemy bać się własnego strachu i zaczniemy go szanować, a to jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy, którą chciałam się z Wami podzielić. Nie bójmy się swojego strachu, podchodźmy do niego z ciekawością i szanujmy swój strach, a na pewno też strach innych osób, naszych kolegów z pracy, naszych członków rodziny, a szczególnie naszych dzieciaków. To już koniec. Mam nadzieję, że wzbudziłam Waszą ciekawość tą emocją. Bądźcie z nami przy kolejnym nagraniu, które będzie o złości. Pozdrawiam Was serdecznie. Marta Iwanowska-Polkowska razem z Vitaflo. Cześć!